Ale z ciebie kujon, wyglądasz jak ofiara losu. Daj mi spokój. To co dziś będziemy robić? Nie wiem. Czekaj. Patrz! Darmowy kociak! Spójrz, jaki śliczny! Chodź tu, słodziaku! Czyż nie jest uroczy? Że co? Nie ma mowy o żadnym kocie. No weź, będę się nim zajmował. Ty nawet sobą nie umiesz się zająć, nie ma mowy. Proszę, proszę! Dobra, ale ja nie będę po nim sprzątać. Hej, Mindy, chcesz go pogłaskać? Dzięki, nie przepadam za kotami. O, spójrz na tego psiaka! Jak ty masz mieć kota, to ja chcę mieć pieska. Dokładnie. To twój nowy domek, Rover. Spójrz na tych gamoni. Nie słuchaj jej, Mimi. Wcale nie jesteś gamoniem. Tak się cieszę, że cię mam. O nie, mama! Musimy ich ukryć. Witajcie, dzieciaczki. Co porabiacie? Co tam macie? Och, coś mnie w nosie kręci. A wsik, to chyba alergia. To chyba przez nią. To jest Mimi. A to Rover. Przyznaj, że są słodkie. Nie wierzę. Znacie zasady. Żadnych zwierzaków. Żeby wam się więcej nie zapomniało. Macie je stąd zabrać. Ale to niesprawiedliwe. Chyba czas się pożegnać, Mimi. Nigdy cię nie zapomnę. Rany? Tylko się nie rozklej. Ty tu zostajesz, Rover. Siedź tu grzecznie. To może tutaj? Serio? Wracaj tu. Może cię jakoś przebiorę. Wyglądasz trochę jak moja babcia. Hej, no przecież się staram. Mimi, gdzie idziesz? Nie odchodź! Mamy być przyjaciółmi! Nigdy cię nie opuszczę! Zaraz, mam pomysł! Zbuduję ci domek! Zaczekaj tutaj. To nie potrwa długo. Podstawię pod stolik kartony po butach. Jeszcze jeden. Teraz będzie dobrze. Z tyłu zawieszę kocyk. Wow, ale ekstra! Zobacz, Mimi. Zaraz, brakuje ścian. To może być mały problem, ale wiem, jak to naprawić. Nie martw się. Zobacz, lepiej, prawda? I co powiesz? Co za żenada, ale pomysł całkiem dobry. Też ci zbuduję domek. Przytulnie tu. Podoba ci się? Co jest? Wow! Chyba mamy nowych sąsiadów. Może sprawimy im jakiś mały podarek. Na co się gapisz? Chyba nie są zbyt przyjaźni, to nic.
Fajnie ci, piesku? Nie ma to jak dobry masaż, co? O, Justin dzwoni. Muszę odebrać. Zapomniałam, że się dziś umówiliśmy. Hej, Justin. Właśnie się szykuję. Okej, do zobaczenia. Pa! Muszę się pospieszyć. Och, mam bluzkę całą w kłakach. Nie mogę tak wyjść. One są wszędzie. Uch! A tak lubię tę bluzkę. Chyba będę musiała się przebrać i to szybko. Tak lepiej. No co? Przynajmniej jest wygodnie. Tylko co ja zrobię z Roverem? Nie zostawię go z Chrisem. Aha! Już wiem! Potrzebuję tylko kilku ciuchów. Moja skórzana kurtka czy bluza Chrisa? Bluza Chrisa oczywiście. I kilka jego koszulek. Wypcham nimi tę bluzę. Tyle wystarczy. Teraz czacha. Włożę ją do kaptura. No i mam już opiekuna dla pieska. Bywało gorzej. Hej, Rover, chodź! Poznaj nowego kolegę. Pan Czacha zajmie się tobą, gdy ja pójdę spotkać się z Justinem. Nie martw się, on nie gryzie. Prawda, Rover? <laughs> Połóż się tutaj grzecznie. Hej, Justin, wybacz, ale coś mi wypadło. Chris złamał sobie paznokieć. Jesteś taka kochana, Mimi. Uwielbiam nasze przytulaski. Masz takie mięciutkie futerko. Czekaj, nie, przestań! O, chyba trochę połknąłem. Jestem cały mokry. To nic, wiem, że to z miłości. Ale muszę się przebrać. Ale cuchnę. Nie wierzę, że dałem się obsikać. Ale lepsze siki niż wiadomo co. Lepiej się przebiorę. Gdzie moje wszystkie rzeczy? Zniknęły! I co ja teraz zrobię? Nie mam wyboru. Muszę założyć ciuchy mojej siostry. Nawet mi pasują. Mimi, chcesz jeszcze siusiu? Poczekaj, mam świetny pomysł. Gotowe! Zbudowałem ci toaletę. Chodź, możesz się załatwić w spokoju. Skończyłaś? Pamiętaj, żeby umyć łapki. Jestem z ciebie taki dumny. Ale czad! Słuchaj teraz, Rover! Wchodzi ta solówka. Wyglądają na takich szczęśliwych. My też powinniśmy coś wspólnie porobić, Mimi. Co myślisz? Nie? Nie lubisz rocka, co? To nic, wymyślmy coś innego i tak będziemy się świetnie bawić. Mimi, dokąd idziesz? Ja tylko chciałem, byśmy byli jak Mindy i Rover, ale Mimi wciąż ode mnie ucieka. Rover wygląda na zadowolonego. No tak, muszę sprawić, by Mimi też było wygodnie. Pora na małe zakupy. Muszę sprawić jej coś ekstra. Zobaczmy. Wow! To jest idealne, ale za drogie. Chyba że wezmę od mamy.
Cześć, mamuś, ślicznie dziś wyglądasz. Dziękuję, skarbie. Tak sobie pomyślałam, czy nie mógłbym dostać dodatkowego kieszonkowego, a dokładnie 2000. Słucham? To żart, tak? Dobre, ale się uśmiałam. Dzięki, Chris. Serio? Wiedziałem, że mi się uda. Gdzie moja portmonetka? 2000? Zwariowałeś? Sama tyle nie mam, widzisz? O, rozumiem, czyli nie dostanę. No to wracamy do punktu wyjścia. I co teraz? Zaraz. Pudełko, no mamy dokumenty. To jest to! Nie powinna mieć nic przeciwko. Wybacz, mamo, ale potrzebuję je. Później ci wyjaśnię. Pa! No to do roboty. Wow! Czasem sam siebie zaskakuję. Nowy domek dla Mimi gotowy. Jeszcze tylko jedna rzecz. Tak lepiej. Wow, jest wspaniały! Hej, Mimi, zobacz, co dla ciebie mam. Wow, już tu jesteś? Chyba ci się spodobał, co? Wyglądasz na zadowoloną. Kochany kotek. Nic nie ma do roboty. Ale nudy. Masz jakiś pomysł, piesku? Czekaj, ja mam. Pobawmy się piłeczką. Przynieś. Okej, chyba nie lubisz piłeczki. To w co chcesz się pobawić? Rany, aż żal na to patrzeć. No dobra, nie każdy musi lubić sport. Może masz inne zainteresowania, jak na przykład piszczące zabawki. I co? Podobają ci się? No weź, Rover, nie bądź taki. Kończą mi się pomysły. To może inaczej. Szczeknij raz na tak, dwa razy na nie. Albo ignoruj mnie dalej. Proszę bardzo. Wcale nie pomagasz. Ugh, powoli tracę cierpliwość. Zawsze, gdy się stresuję, to jem. O, to nie są chipsy. To psia karma. Ochyda. Co jest, Rover? Chciałbyś coś przekąsić? Chyba wpadłam na pewien pomysł. Wszystko już gotowe. Rover, zagramy w kółko i krzyżyk. Wybierz pole, a ja je zaznaczę. O, dobry ruch. Ty będziesz miał kółeczko. Moja kolej. Ja wybieram to. Teraz ty. Jesteś pewny? Jak sobie chcesz. He? A to co? Urocze. To ja wybieram to. Ciężki pojedynek. Dobrze się zastanów. Wygrałeś! Jaki z ciebie mądry piesek? Brawo! To co, rewanż?
To zadanie jest trudniejsze niż myślałam. Co tam, Kicia? Nie skaczemy na książki, okej? Frania, zostaw moje podręczniki, dobrze? No niemożliwe. Och, Frania! Słodziaku jeden. Poprzytulamy się później, okej? Idź poleżeć na kocyku. Do później. I zostań tu, dobrze? Mam sobie iść? Dobra. Wreszcie trochę spokoju. Och, już chyba wiem. Ach, co się stało? Frania? Frania? O nie, zostawiłam ją za drzwiami. Frania, gdzie jesteś, mała? O nie! A co, jeśli uciekła z domu? Muszę ją znaleźć. Widziałaś moją kotkę? Dzięki. Cześć, widziałeś może tego kota? Nie. Hej, poznajesz tę kicie? Nie, moja jest szara. Dzięki. Tęsknię za tą pieszczoszką. Ona pewnie za mną też. Kochana moja. Ashley? Ciekawe, z czym dzwoni. Halo? Znalazłaś ją? Och, masz moją kicię! Dzięki, że się nią zajęłaś. Zabieram cię z powrotem. Dziękuję, kochana. Wracamy do domku, co? Na wszelki wypadek możecie użyć gorącego kleju, aby wykonać przywieszkę do obroży. Zapiszcie na niej swój numer i przykryjcie całość gorącym klejem. Przyciśnijcie woskowanym papierem. Jak już wyschnie, obetnijcie niepotrzebne brzegi i voilà! Przywieszka gotowa! Teraz już mi się nie zagubisz. Ciekawe, ile miałaś przygód. Nie będziesz już anonimowa. Kocham cię.
No już, Teofil, zaraz coś dostaniesz. Czekaj no! Zatrzymaj się! Co ty wyprawiasz? Tu obowiązuje zakaz zwierząt. Ale on jest taki słodki. Zapomnij. To na mnie nie działa. Nie musisz być taka niemiła. Trzeba zrobić jakieś zakupy. Masz tu zwierzęta? Niczego nie chowasz?
A, próbujesz mnie przechytrzyć, co? Aha, wąż! Nic z tego. Węży też nie wpuszczamy. Zabieraj mi go stąd! A może... Tak! Ała! Moja ręka. Nie nabiorę się na tę sztuczkę. Nic przede mną nie ukryjesz. Ała! To bardzo bolało. O, przepraszam. Możesz wejść. Ojej, biedne dziecko. <laughs> Ale się nabrała. Wychodź, Szczepanku. Dobry wężyk. Czy to wąż? O, boję się węży. Co to było? Chyba mi się przesłyszało.
Pora na pieską ucztę. Pimpuś? Gdzie on się podział? Chyba się ukrył. Gdzie jesteś, maluszku? Tutaj go nie ma. Czyżby znowu pod stertą prania? Pewnie bawi się na zewnątrz. Nie. Gdzie ten Pimpuś się schował? Czy ja widzę futerkowy trop? Wiedzie wprost do tej szafki. Jesteś tam? Aha! Pimpuś! Wiedziałam! Utknąłeś tam, biedaku? Prawie byś przegapił swoją ulubioną porę dnia. Wsypałam ci też parę smakołyków. Och! O! Ile tu kłaczków! Pimpuś, twoje włosy są dosłownie wszędzie. Nawet na moim ubraniu. Jak mi to wytłumaczysz? Wracaj, Pimpuś! Trzeba cię porządnie wyczesać. Skąd wziąłeś tyle futerka? Uch. Patrz, ile tego jest! Chyba muszę kupić nową szczotkę. Albo po prostu ulepszę tę. Załóżcie kawałek pończochy na szczotkę. I przebijcie przez nią igiełki. Kiedy już skończycie czesać pupilka, wystarczy zdjąć ją razem z włosami. Jak nowa! Pora na tulaski bez kłaczków. Mój kochany futrzaczek. Co by tu narysować? O, Bagi! Będziesz mi pozować. Nie ruszaj się. I jak ci się podoba? Nieźle, co? Udało mi się oddać twoje oczy. Cześć, skarbie. To dla mnie? Myślę, że ci się spodoba. Jak miło!
O, wow! Kocie uszy! Super! Zaraz. Jesteśmy jak bliźniaki, Bagi. To takie słodkie. Kocham cię. Zaraz wracam. Nie ma sprawy. O, chyba ktoś dzwoni. No hej. Aha, jasne. Mamo, zobacz, jestem kotkiem. Och, urocze. Nie, moje kocie uszy kompletnie zniszczone. A takie były ładne. Co za bezsens. I co ja teraz zrobię? Och, nie przejmuj się, Ashley. Chyba wiem, co możemy zrobić. Wystarczą nam do tego twoje śliczne włoski. Zaczniemy od niewielkiego warkoczyka z jednej strony i takiego samego z drugiej. Lekko go zegnę i przypnę spinką do włosów. Jeszcze druga strona. No, jaki słodki kociak z ciebie. Daj zobaczyć. Wow, wyglądam jak kotek. Znowu jesteśmy tacy sami, Bagi. Teraz już zawsze będę nosić tak włosy. 99, 100. Gotowe. Wszystko jest idealnie. O, wróciłaś wreszcie. Uff, jakoś się udało. No leć, Duduś. O nie, brudne łapki! Nie! Nie mam gdzie uciec! Duduś, nie wolno! No to sobie wyszłam. Spójrz, co on narobił! Przepraszam, Ewa. Musi być na to jakiś sposób. A, już wiem. Wystarczy odciąć końcówkę balona i nałożyć go na łapkę pupila. Proszę, kto jest taką grzeczną psinką? Teraz można serwować przytulasy bez obaw, a przy tym wyglądają słodko, co nie?
Nikt mnie nie przechytrzy! Hej, co tam? O, ale słodki króliczek. Ale nic z tego. Żadnych zwierząt. Zabieraj tego królika i zmiataj stąd. Okej. Nie martw się, kicusiu. Ha! Dobra jestem w te klocki. Hej, wróciłam. Bez królika. Coś przede mną ukrywasz? Zaraz to sprawdzimy.
Pokaż mi tę piłkę. Okej. Dobrze, tylko <laughs> ostrożnie. Czyżby? Wszystko w porządku? Mogę wejść? Tak, proszę. Możesz wchodzić. O, ale się spociłam. Ale udało nam się! Możesz już wyjść, Kicusiu. Kochany króliczek. Nie znalazła cię. Dobrze, wychodź. Wezmę cię na ręce. Jesteś przecudowny. Kto ma taki śliczny nosek?
Ależ to łatwe. O, cześć! Patrz, co mam! Szczeniaczek! Wow! Mogę pogłaskać? Jasne, nazywa się Puchatek. Idealnie pasuje. Jakiś ty słodki, prawda? Hejka! Cześć! Ale jestem śliczna. Co? Przesiądź się. Nie! No już, zapłacę ci, jeśli się wyniesiesz. Nie, nie można mnie kupić. Okej. O, uroczy szczeniaczek. To nie fair, co ona sobie wyobraża? Ale mnie wkurzyła. Muszę się wyżyć na tej czekoladzie. Chcesz ją wziąć? Pewnie. Tak, już ja jej pokażę. Odetnę górę opakowania i wycisnę zawartość do jej zeszytu. Jest! Jaka ona cudowna! Że co? Ten pies to jakiś koszmar! Ochyda! Poskutkowało, tylko to wyrzucę. Cześć, Puchatku. Dobry piesek.
Okej, pianki w buzie, idziemy. O, klientka. Hej, przyszłam na zakupy. Okej, jak coś, to nie wpuszczamy zwierząt. Nie mam żadnych zwierząt. No to dobrze, wchodź. O, ciężki, ale udało się. Dojem tylko te pianki. Nikt nie patrzy? To wychodź, Puszku. Dobry piesek. Mam to kupić? Okej, skoro tak mówisz.
Och! Bilet poproszę. Wszystko w porządku, zapraszam. O, proszę przejść przed nami. Bardzo dziękuję. Oto mój bilet. Wiesz co? Przyjdźmy na późniejszy seans. Coś mi tu nie pasuje. Nie ma pani przy sobie żadnych zwierząt? Nie, nie, nie. To moje dziecko.
Dziecko, mówi pani. O nie, co ona robi? Proszę, dla maluszka. Och, gratuluję. Cześć, malutka dzidziu. Auć. Nie dotykamy. Dziękuję. A teraz pójdę obejrzeć film. Masz, weź sobie miśka. Tak, udało się. Wow, jaki słodziak! Spójrzcie na tego mordziaka. Bandzior też chce obejrzeć film, bo jest taki grzeczny. No pewnie, że tak, ale jest słodziutki. Kocham go. Najlepszy film ever.
Idziemy, Rafael. O, zasnęła. Czyli możemy spokojnie przemknąć. Gotów? Idziemy. Kto to? Żółw? Nic z tego. Dobrze, już wychodzimy. O, ale wredna. Zaraz. Mam pomysł. Wystarczy wiązka zmniejszająca. Trzymaj się, Rafael. O, ale jest teraz maleńki. I słodziutki. Okej, chodźmy już na te zakupy. Schowam cię do kieszeni. Próba numer 2. Mogę wejść? Przecież dopiero co cię wygoniłam. Luzik, tym razem jestem sama, bez żółwia. No to okej, możesz wchodzić. Tak, udało się. Wychodź, Rafael. Musimy sobie zrobić selfie. Świetnie, uśmiechnij się.
Cudowna pogoda. O, ławeczka. Przepięknie tu. Uwielbiam kontakt z naturą. Ojej, jaka słodka wiewiórka. Hej, maluszku. Wiem, namaluję cię. Nie ruszaj się. Ups, prawie upuściłam. Wybacz, daj mi sekundkę. Może lepiej ukucnę. Nie, tak też nie. Tak się nie da pracować. Czemu to jest takie trudne? Och, zaraz stracę cierpliwość. O, ale pyszotki. Pomóc ci w czymś? Mogę wziąć to pudełko po pizzy?
Zapłacę ci. Okej. Ale pizzę zostaw. Fajnie, mogę kupić kolejną, ale mam dziś szczęście. O to właśnie chodziło. Muszę tylko dobrze to ustawić i teraz mogę położyć tu kartkę. Zupełnie jak na sztaludze. Biorę się za malowanie. Och! W takim razie namaluję tę dziewczynę z pizzą. Wspaniałe barwy. Portrety wcale nie są takie łatwe. Nie ma to jak włoskie jedzonko. Hej, dzięki za pozowanie. Co mówiłaś? Czy ty mnie malujesz? Może rzucę okiem? Muszę tylko być cicho. Ojej! Nie wierzę! To istne arcydzieło! Wow! Ale mnie przestraszyłaś! Namalowałam cię. Podoba ci się? To jest wspaniałe! Mogłabym kupić? Jasne! Dzięki! Jesteś świetną artystką! Dzięki za miłe słowo! Wyobrażacie sobie, jak nudne byłoby życie, gdyby nie nasi futrzani przyjaciele? Oni zawsze wiedzą, jak wprawić nas w dobry nastrój. A wy macie jakieś zwierzątka? Piszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie przesłać tego filmiku swoim znajomym i koniecznie subskrybujcie nasz kanał, żeby niczego nie przegapić.